Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w ostatniej przebudowie klubu z Ekstraklasy w FIFA dwadzieścia. Do tej pory przebudowaliśmy już piętnaście zespołów. Czas na ostatni szesnasty Raków Częstochowa. Przebudowuję go jako ostatni, bo nagrywałem nim normalną karierę, która trwała dwa sezony, więc już tego klubu było sporo na kanale, więc postanowiłem, że jako ostatni przebuduję go w tej mojej serii przebudów klubów z Ekstraklasy, gdzie najczęściej rozgrywałem każdym klubem po jeden sezon. Tam wyjątkiem był Lech Poznań, gdzie rozegrałem akurat cztery sezony. No a jeśli materiał przypadnie wam do gustu, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Coś mi się wydaje, że Raków to jest taka drużyna, którą łatwiej się gra niż symuluje spotkania, bo patrząc na nasz budżet mamy tylko dwa miliony, a podstawowy skład do symulacji delikatnie mówiąc nie wygląda najlepiej, ale jeśli trochę zmienimy formację, pozyskamy jakichś ciekawych piłkarzy, to myślę, że o coś w tej ekstraklasie mimo wszystko możemy powalczyć, chociaż walka o mistrzostwo nie wiem, czy jest realna, jeśli chodzi o nasz zespół. Drugie miejsce w fazie grupowej turnieju przedsezonowego wygraliśmy z Ascoli w półfinale. No i tutaj niestety porażka w wielkim finale. Było blisko, no ale niestety zabrakło czegoś. Może jakiegoś piłkarza, którego za chwilę pozyskamy, kto wie. Na pierwszy ogień potrzebujemy bramkarza Damian Węglarz, przeze mnie wytypowany do transferu. Kupujemy go za pięćset tysięcy, nie jest to duża kwota, a można go fajnie rozwinąć i uczynić z niego takiego bramkarza, z którego będziemy dumni. Gliwa na razie jest trochę lepsza, ale mimo wszystko od początku chcę stawiać na Węglarza, żeby się tutaj ogrywał. No i też dzięki treningowi może spokojnie się rozwinąć. Gramy z ekipą z Kielc, jak nam pójdzie? Wygrywamy jeden do zera po bramce Kuna. Dobre otwarcie rozgrywek ekstraklasy. Wdowiak to jest na pewno skrzydłowy, którego potrzebujemy i kupujemy go za niezłą kwotę osiemset tysięcy. Myślę, że to jest okazyjna cena jak za tak utalentowanego gracza, który może też fajnie się rozwinąć. No w tej kari-, w tej przebudowie akurat stawiam na Polaków. Kasperkiewicz wypada niestety na trzy tygodnie. Musimy sobie jakoś bez niego poradzić. Łabojko i Makowski to są tacy pomocnicy, których chętnie widziałbym w swoim zespole, bo na pewno nie są drodzy. Makowskiego kupiłem za osiemset tysięcy, bardzo dobra cena jak za dwudziestoletniego piłkarza. Łabojkę za czterysta trzydzieści tysięcy, jest to jego powrót do Rakowa, bo już tu kiedyś występował bodajże na zapleczu Ekstraklasy. I tutaj widzimy Węglarz, Wdowiak, Makowski i Łabojko to nasze transfery do klubu, a sprzedaliśmy tylko Szumskiego, czego w sumie chyba nie pokazałem nawet. No ale jakiś tam mały błąd w montażu widać wyszedł. Tutaj postanowiliśmy jeszcze zatrudnić skauta, tylko na najtańszego niestety nas było stać, ale może uda mu się kogoś akurat wyszukać w Polsce, niech nam poszuka mocnego gracza w obronie. Po dziesięciu kolejkach zajmujemy dziewiąte miejsce w lidze. Nie jest to miejsce, które jakkolwiek może nas satysfakcjonować, bo liczyliśmy na zdecydowanie więcej, ale musimy rozwijać tych naszych zawodników, bo na razie jak widać nie są w stanie walczyć jak równy z równym. Tam Wisła bodajże na pierwszym miejscu, fenomenalnie im na razie wychodzi wszystko w tym sezonie. Powoli rozwijamy tych naszych piłkarzy z kolejki na kolejkę jest lepiej. Gliwę sprzedałem za trzysta tysięcy do Sandhausen. Tutaj niestety Azemowicz doznał kontuzji, wypada na siedem dni, ale bardzo lekki uraz.
No i tutaj mamy naszego skauta dostępnego i go zwolnię, bo nie spisywał się najlepiej. I w sumie nie mam nikogo lepszego, kogo mógłbym zatrudnić, więc muszę wziąć tak samo słabego skauta, którego też mogę sobie zwolnić i tutaj zobaczyć, czy się wyroluje jakiś trochę lepszy. No tak szukałem jakiegoś może, który będzie trochę tańszy niż te osiemset tysięcy, ale coś mi ewidentnie nie wychodziło, więc już wziąłem takiego jednogwiazdkowego. No jakoś powiedzmy sobie szczerze, jak nie masz pieniędzy, no to ciężko jest zainwestować w dobrego skauta, który cokolwiek ci znajdzie. Szóste miejsce po dwudziestu kolejkach, to już wygląda trochę lepiej. Nie wiem, co się z Wisłą Kraków stało, ale w tej ekstraklasie dzieją się naprawdę takie cuda w tych przebudowach, że ja w żadnej innej lidze tego nie doświadczam. Tutaj nagle ktoś jest na samym szczycie, a potem jest w środku tabeli. Polska piłka nawet w FIFA jest dobrze odwzorowana. Potrzebowaliśmy jakiegoś dobrego rezerwowego bramkarza. Pozyskaliśmy Zlatana Alomerovicia, który taką rolę pełnił w Lechii, a teraz taką będzie pełnił w Rakowie Częstochowa. To był nasz jedyny transfer w zimowym oknie transferowym, no bo tak naprawdę nikt więcej nie był nam potrzebny. Tutaj Łabojko wypadł na sześć tygodni, no niestety oby wrócił silniejszy. No i tutaj pierwsza runda Pucharu Polski, wygrywamy z ekipą z Kielc i w ćwierćfinale kogo wylosowaliśmy? Wisłę Kraków. Dobrze, że to nie początek sezonu, to mamy z nimi szansę. Wygrywamy trzy do zera. Wisła niestety, no spuchła widać, kondycja nie ta. Wisła Płock za to w półfinale, więc coś mamy szczęście do tej Wisły. Węglarz wypada na siedem dni, dobrze, że to jest tak krótki uraz. Szansę dostanie przez chwilę Alomerović chociaż. Tutaj Nowaka przenosimy do pierwszego zespołu, nasz najbardziej utalentowany junior. Tijanicia sprzedaliśmy za pięćset pięćdziesiąt tysięcy. No i po trzydziestu kolejkach mamy piątą lokatę, jesteśmy w tej grupie mistrzowskiej. Widzicie, na przykład Wisła Kraków jest w grupie spadkowej, Piast Gliwice, Zagłębie Lubin, Jagiellonia. No to są na pewno drużyny, które mogłyby być spokojnie w pierwszej ósemce, ale jak widać czegoś im zabrakło w tym sezonie. No a jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, to wygląda coraz to lepiej, powoli piłkarze się rozwijają. No i tak nie będzie łatwo o cokolwiek powalczyć. Tutaj Niewulis wypada na cztery tygodnie, strata jednak dla naszego zespołu. W półfinale pokonujemy Wisłę Płock i w wielkim finale czeka na nas Pogoń Szczecin drugiego maja. Czy uda nam się zwyciężyć w tym meczu? Tak jest, jeden do zera. Łabojko wszedł z ławki rezerwowych i zdobył zwycięską bramkę. Opłacało się go choćby dla tego jednego gola ściągnąć z powrotem do Rakowa. Nowikowas i Lipski tam królami strzelców. Cibicki najwięcej asyst, między innymi też Sapała. Węglarz najwięcej czystych kąt, cztery czyste konta w czterech meczach. Kozacki wynik. To był naprawdę dobry transfer, jeśli chodzi o naszą bramkę. No i co? Ostatni mecz Ekstraklasy, remis dwa do dwóch z Cracovią. Zobaczmy, na które miejsce to wystarczyło.
Wystarczyło to na trzecie miejsce, czyli udało nam się zająć miejsce na podium. Jeszcze tutaj przesymulujemy, żeby wszystkie wyniki były już ustalone. I też, żeby można sobie było wszystkie inne rozgrywki, też między innymi europejskie, zobaczyć. No powiem szczerze, jak na to, jaką mieliśmy kadrę, to moim zdaniem trzecie miejsce jest naprawdę dobrym rezultatem. Pierwsza Legia, drugi Lech, czwarta za nami Pogoń, potem Lechia, Cracovia, Wisła Płock, Śląsk Wrocław na ósmym miejscu. Najgorsza ekipa z Kielc, przedostatni L K S Łódź, a trzecia od końca Jagiellonia Białystok. No i spoko, to tyle jeśli chodzi o nasze, naszą tabelę. No wiadomo, jak to w Ekstraklasie wiele cudów się działo. Tutaj widzimy Malinowskiego dałem na ostatnią kolejkę, bo i tak już to nic nie mogło tam zmienić. A żeby mógł się pożegnać i żeby mi ocena, co najważniejsze, menadżera nie spadła, bo jak widzieliście była fenomenalna, więc nie chciałem, żeby była gorsza, więc tam daliśmy Malinowskiemu mecz bodajże pożegnalny. Węglarz rozwinął się do overalla siedemdziesiąt, całkiem przyzwoicie jak na tak taniego bramkarza, a Lomerowicz zadowolony z tego, że siedzi na ławce, a pieniążki wpadają. No i dobrze, warto mieć takiego rezerwowego bramkarza, no bo jednak Gliwa był strasznie zdenerwowany jak nie grał, więc lepiej się go było pozbyć. Tutaj statystyki zawodników. Paixão najlepszym strzelcem. No u nas jakichś tam wybitnych strzelców nie było, Musiolik szesnaście bramek, to i tak całkiem niezły rezultat. Kante najlepszym asystentem. U nas najwięcej Szczepański osiem asyst, jedna asysta więcej i on by to wygrał. Majecki najwięcej czystych kont, ale na drugim miejscu Węglarz, tylko jedno czyste konto mniej. Więc naprawdę transfer na pozycję bramkarza bardzo udany. Nasza ocena menadżera to dziewięćdziesiąt dziewięć. Już nie pamiętam, kiedy ostatnio tak wysoką wbiłem. No widać, Raków był bardzo zadowolony z tego, co z tym klubem osiągnąłem. Sapała, Szczepański i Musiolik po czterdzieści sześć występów. Najwięcej bramek Musiolik, drugi Szczepański, a trzeci Brown Forbes. Jeśli chodzi o asysty w naszym zespole, to tutaj rządził i dzielił Szczepański, a drugi ex aequo Sapała, Poletanowicz, Brown Forbes. To trójka. Wdowiak tam trochę niżej, ale i tak swoje zrobił dla zespołu. Bardzo wysoka ocena, ocena menadżera, naprawdę lubię takie wysokie dostawać. Jeszcze zobaczmy wyniki w europejskich pucharach, jak to się wszystko prezentowało. Ligę Europy kto wygrał? Borussia Dortmund pokonując Manchester United w wielkim finale. Ligę Mistrzów wygrywa Manchester City pokonując w finale F C Barcelona, więc Pep Guardiola wreszcie udało mu się to zdobyć ze swoim zespołem tą upragnioną dla Manchesteru City Ligę Mistrzów. Trzecie miejsce Rakowa w lidze, do tego zdobyty Puchar Polski. Myślę, że sezon zdecydowanie na plus. A jeśli chodzi o przebudowy zespołów w FIFA dwadzieścia z Ekstraklasy, to już będzie na tyle. Przebudowałem wszystkie zespoły. Powiem szczerze, dobrze, że w większości robiłem tylko jeden sezon, bo dzięki temu te wyniki były różne, bo jeśli bym powiedzmy jeszcze na przykład taki Raków przebudowywał przez jeden dodatkowy czy dwa sezony, to na pewno dobiłbym do mistrzostwa, a teraz jednym zespołem osiągnąłem mistrzostwo, innym na przykład drugie miejsce, innym trzecie miejsce, czy nawet niższe lokaty. No i tak naprawdę w każdej karierze było coś innego, a jeśli bym rozgrywał każdym zespołem tyle sezonów, co na przykład Lechem Poznań, no to każdy doprowadziłbym do wielkiego sukcesu, a też lubię, jak ta przebudowa jest różnorodna i w każdej dzieje się coś innego i też robimy inne transfery, bo starałem się ich nie powtarzać, wiadomo, jakiś tam się mógł powtórzyć, ale mniej więcej w każdej karierze trochę inne chciałem robić, żeby nie było to takie sztampowe. A jeśli chodzi o ten materiał, to bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie, no i za wszystkie inne przebudowy z Ekstraklasy. Mam nadzieję, że bawiliście się przy nich dobrze. Przynajmniej tutaj dobrze była Ekstraklasa odwzorowana, bo w tej lidze naprawdę nic nie wiadomo i FIFA świetnie to oddała. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych przebudowach, tym razem już z innych lig albo może z innych FIFA.